Złego może się wydarzyć chyba, nie? Będąc tak blisko niego, czując zapach jego leśnych perfum, przypominasz sobie chwilę, gdy pocałowaliście się pierwszy raz. Swoją drogą, teraz jak wprowadzili tę aktualizację, to nie jest tak, że jest to niemożliwe, ale bardzo ciężko zbiera się diaksy, w sensie z historii, że nie zawsze po historii jest obejrzyj reklamę, nie? Staliście naprzeciw siebie, trzymając się za dłonie. Morskie fale obmywały wasze stopy. Ethan ujął cię pod brodą. Jego spojrzenie było tak płomienne, a zarazem tak czułe, że byłaś wzruszona do łez. Mogę cię pocałować? Co za pytanie, głupie. Widziałaś, że on też jest poruszony. Jego tętnice wyraźnie pulsowały. Zdobyłaś się tylko na skinienie głową. To chyba naprawdę musiał się denerwować, skoro ruch, w sensie, no wiecie, pulsowanie tętnic było widoczne. Miałaś wtedy 17 lat i to miał być twój pierwszy pocałunek. Chyba był. Może się zbłaźnię? Może zobaczę, że nie wiem, jak to się robi? Dobra, wychodzę z siebie. Ktoś mi kiedyś powiedział, że to jest nasza umiejętność wrodzona. I don't know. Lecz gdy jego usta dotknęły twoich, wszystkie wątpliwości wyparowały. Wszystko dookoła zamarło. Liczył się tylko wasz pocałunek. Wyczułaś, że on również nieco się uspokoił. Mimo że pierwszy pocałunek naznaczony był młodzieńczą niepewnością i niezręcznością, rozpalił między wami iskrę. Cieszę się, że to był mój pierwszy pocałunek. Oglądaliście razem zachód słońca, trzymając się za dłonie. Zgaduję, że tamto miało być przekrzywioną kursywą i miała to być jej myśl. No ale jak to widać, aktualizacja ma jakieś pewne niedociągnięcia. Ktoś puka do drzwi. To Ania. Lucy, jesteś tam? Zostawię was same. Ethan otwiera drzwi i wita Anię skinieniem głowy, po czym znika w korytarzu. Przeszkodziłam w czymś? Dostrzegasz w jej oczach łobuzerski błysk i w lot pojmujesz, co ma na myśli. Nie, nic się nie działo. Podchodzi do łóżka i siada obok ciebie. Nie ma szans, żebyście się zeszli? Nie wiem, Ania, to skomplikowane. Hej, przepraszam, że przeszkadzam, przyniosłem wam wodę. Szybki jest, nie żeby coś. Ethan staje w drzwiach, niosąc dwie szklanki wody. Ania wstaje i odbiera je od niego. Dzięki, Ethan. Ethan kiwa głową i opuszcza pokój. Pamiętam, że byliście nierozłączni. Odkąd zaczęłaś się spotykać z gorącym, starszym gościem? Zabawne, że 2 lata różnicy między wami zrobiło taką różnicę.
WTF. Obie chichoczecie na samo wspomnienie. W liceum trzymałyście się w jednej paczce, ale odkąd Ania pojechała na studia do Włoch, straciłyście kontakt. To dlatego jej nie znaliśmy. Po studiach Ania wróciła do kraju, a gdy dowiedziała się o aferze z porwaniem, od razu się do ciebie odezwała. Znów jesteście przyjaciółkami. Wow, jakie to proste. <laughs> Aha, ano, było między nami dość gorąco. Skończyło się, jak się skończyło. Wielki ogień szybko gaśnie. Czy to jest nawiązanie do Blake'a? Ale póki było, było dobrze, prawda? Powinnaś szanować to wspomnienie. Racja, masz zbyt wiele chyba wspomnień do szanowania. Tak poza tym, jak się czujesz? Widziałam, że siedziałaś na ślubie jak na szpilkach. Fakt, nie skakałam z radości na ten widok. Wiesz, co myślę o Sofii. Cieszę się, że mam przyjaciółkę, której mogę się zwierzyć i która pewnie myśli podobnie jak ty. Rozmawiacie jeszcze przez wiele godzin. Ania wychodzi od ciebie, gdy jest już ciemno. Nie dałabym rady, serio, jakby ja mam limit tolerancji ludzi. Wiem, że to źle brzmi, ale naprawdę jakby potrzebuję przynajmniej 6 godzin dziennie samotności, dosłownie takiej, że albo wtedy nagrywam, albo sobie wtedy coś oglądam i zazwyczaj jest to po południu, tak do godziny 22, czyli od 16 mniej więcej, chociaż też zależy. O, właśnie, przepraszam, tak wspomniałam, bo już trochę się ciemno robi i mi się chce spać i w ogóle masakra. <laughs> Następnego ranka budzisz się wcześniej, by zdążyć zamienić z ojcem kilka słów, nim wyjedzie z Sofią na tygodniową podróż poślubną. Będziecie na Malediwach cały tydzień? Co ty masz na sobie, kobieto? Ubierz ty się jak człowiek. O, masakra. Naprawdę mam tylko takie stroje do wyboru? A dobra, jest coś. Mamy takie byle co, takie coś, takie coś. Czuję się źle z tego powodu, co widzę. A jaki ona miała wcześniej strój? Fajny miała wcześniej. Tak, będziemy podróżować jachtem od jednej wyspy do drugiej. Wiesz, że jest ich tam ponad 1000? Chyba spoko wygląda w tej koszulce. Naprawdę? To w tydzień chyba niewiele zobaczycie. Ale serio, cały tydzień na jachcie? To jakby nie w twoim stylu. Założę się, że po trzecim dniu będziesz umierał z nudów. <laughs> Jak ona dobrze zna swojego tatusia. I co się stało, że Sofia nagle zaczęła z tobą chodzić do opery i na aukcję? Czasem miło popróbować nowych rzeczy. Ale może masz rację. Pewnie nie usiedzę tam cały tydzień. W zasadzie cieszę się, że trochę się to odwlekło.
Jak to? Co się dzieje, tato? Martwię się o ciebie. Rozmawiałam z Ethanem. Twierdzi, że byłoby najlepiej, byście do mojego powrotu zostali w willi. Potem wrócimy do miasta. To o siebie musisz się zatroszczyć, tato. Powiedz, żeby na siebie uważał. Powinieneś martwić się o siebie. Słowa wylatują z twoich ust, zanim zdążysz je przemyśleć. Nie wiesz, co dalej powiedzieć, więc w pokoju zapada cisza. Okej. Co masz na myśli, skarbie? Tak ogólnie mówią, wiesz, że nie można ufać nikomu. Kocham cię, tato. Nie chcę, by coś ci się stało. No cóż, bywa i tak trochę niezręcznie się zrobiło. Rozumiem, ja też się o ciebie boję. Tu jesteś, kochanie. Przyszła. Babita od siedmiu boleści. W drzwiach staje Sofia z wielkim uśmiechem na twarzy. O wilku mowa. Chyba przeszkodziłam w poważnej rozmowie. Wszystko gra? Tak, dopóki ciebie tu nie było. Sofia posyła ci czujne, podejrzliwe spojrzenie. Jednak fałszywy uśmiech na jej twarzy starannie je maskuje. O, nic, co mogłoby cię interesować. Mrużę oczy po twojej nonszalanckiej odpowiedzi. Samochód już na nas czeka, kochanie. Nim wyjedziemy, muszę jeszcze pomówić z Ethanem. Ojciec wychodzi z pokoju, zostawiając was same. Sofia od razu przechodzi do ataku. Nie umiesz się cieszyć cudzym szczęściem, co? Bezczelne oskarżanie doprowadza cię do wrzenia. Czy ona słyszy, co mówi? Wiem, że jesteś z ojcem tylko dla kasy. Słyszałam, jak szczebetałaś sobie ze swoim kochasiem. No cóż. Sofia otwiera szeroko oczy ze zdumienia. Szybko jednak bierze się w garść i przywdziewa swoją zwyczajową maskę słodkiej, niewinnej istoty. Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Poza tym nie masz dowodów. Podchodzi do ciebie jak kotka polująca na mysz. Staje koło ciebie i szepcze ci prosto do ucha. Po prostu nie rozumiesz, czym jest miłość, kochana. Cokolwiek knujesz przeciwko mnie, daj sobie spokój. I tak nic nie wskórasz. Jaka pewna siebie. To miała być jakaś zaowalona groźba? Mam ją na oku. Pamiętaj, że cię obserwuję, Sofia. Ciesz się, póki możesz. Nie pobawisz się długo. Masz moje słowo. Oszczędź sobie, złotko. Powiedziałam ci, że marnujesz czas. O kurde. Jeszcze zobaczymy. Odrzuca głowę do tyłu i wybucha śmiechem, od którego przechodzi cię dreszcz. Muszę już iść. Nie mogę się doczekać opalania i kąpieli w cieplutkim oceanie. Z tymi słowami wychodzi z pokoju. Przypadkowo dostrzegasz na biurku ojca plik kopert przewiązanych czerwoną gumką. Przyglądasz się im.
Okej. Ten znak. To listy od Nemesis? Nigdy ich nie czytałam. Znam je tylko z opowieści taty. Nemesis? Bierzesz cały plik i szybko wychodzisz z pokoju ojca. Lepiej pójdę do siebie. Nemesis? Pożegnanie z ojcem było trudne, zwłaszcza po konfrontacji z Sofią, która doprowadziła cię do szału. Przez ogromne okno w salonie obserwujesz, jak limuzyna wyjeżdża przez główną bramę i znika. Modlę się, żeby ojciec wrócił bezpiecznie. Potem postaram się z nim porozmawiać o tym, co słyszałam w pokoju Sofii. Musi poznać prawdę. No, w sumie, a później będą martwić się o dowody. Rzucasz się na <laughs> Sofię i układasz wygodnie, masując głowę, by pozbyć się z niej pulsującego bólu. To nigdy nie działa. Kiedy podnosisz oczy, widzisz Ethana siedzącego na sofie niedaleko ciebie. Patrzy na ciebie. Super. Albo w twoim kierunku byłoby lepszym. Ciekawe, o czym teraz myśli. Próbuję wyczytać coś z jego oczu, ale on nie daje po sobie niczego poznać. Wszystko okej? Nie narzekam. Mhm. Jest bardziej wyluzowany niż zwykle. Może to dobry moment, by porozmawiać o przeszłości? Ethan, porozmawiamy? Pewnie. Twój umysł pracuje na pełnych obrotach, starając się dobrać odpowiednie słowa, tak by Ethan nie odebrał niczego w zły sposób. Kiedy tak nagle zniknąłeś 4 lata temu, nie miałam okazji, żeby odpowiednio... Ethan zrywa się na równe nogi, choć udaje mu się zachować niewzruszoną twarz. Wybacz, przypomniałam sobie, że muszę coś sprawdzić. Tak właśnie myślałam. Próbuję uciec od tej rozmowy. Może przemówię mu do sumienia? To, co zrobiłeś, było naprawdę nie fair. Nie mogłam nawet nic powiedzieć. Zostawiłeś mnie w środku nocy. Nie wiedziałam, czy wrócisz. Wiesz, że po tym wydarzeniu nie wychodziłam z pokoju miesiącami? Zresztą, nieważne. Przecież cię to nie obchodzi. Mhm. <clears throat> Twoje słowa zatrzymują go, ale nie odwraca się, by na ciebie spojrzeć. Widzisz, jak jego ramiona unoszą się, gdy bierze głęboki wdech. Zrobiłem to, co uważałem wtedy za najlepsze wyjście. A teraz jak uważasz? Jesteś niemożliwy. Wybiegasz z pokoju, machając rękami w irytacji. Okej. W drodze do pokoju wpadasz nagle na genialny pomysł. Sofia wyjechała i nie będzie jej przez tydzień. Rozejrzę się po jej pokoju, może znajdę tam jakieś dowody przeciwko niej. Ze skrytki w pokoju ojca zabierasz zapasowy klucz, którym otwierasz drzwi do pokoju Sofii i wchodzisz do środka. O, już będzie tam dużo ciekawych rzeczy, czuję. Omiatasz wzrokiem pomieszczenie, próbując znaleźć coś ciekawego. Cholera, zostawiła pokój w nieskazitelnym stanie. Wszystko wygląda normalnie. Umie zacierać ślady. Może sprawdzę najpierw pod łóżkiem, na wszelki wypadek. O dziwo, pod łóżkiem znajdujesz coś błyszczącego. Wyciągasz rękę jak najdalej, ale przedmiot znajduje się poza twoim zasięgiem. Po kilku próbach udaje ci się dotknąć końcami palców chłodnego metalu. Mam!
Co ty tu robisz? Uświadamiasz sobie, że w tej chwili Ethan ma doskonały widok na twój wypięty tyłek. Ktoś się kazał wypinać. Wystarczyło się położyć plackiem i wtedy tam nawet lekko się pod łóżko wczołgać. Chyba że to jest jakieś bardzo niskie łóżko. Szybko podnosisz się z podłogi, chowając metalowy przedmiot w dłoni. Nie chce mi się z nim teraz gadać. Nie twoja sprawa. Nie grozi mi teraz żadne niebezpieczeństwo, więc to nie twoja sprawa. Nie muszę ci się tłumaczyć. Wychodzisz z pokoju, przeciskając się obok niego w drzwiach. Czujesz na skórze ciarki, gdy wasze ciała dotykają się. <laughs> Wiem, że poczuł to samo. Spojrzał na mnie... Tak? Serio? No, Fiolet zrobili jeszcze bardziej do dupy. <laughs> Kiedy już stoisz do niego plecami, zerkasz przelotnie na przedmiot w swojej dłoni. Wygląda jak spinka do mankietu. Mhm. Nie przypominam sobie, by tata takie nosił. Może to należy do jej chłopaka? Idziesz do pokoju, a serce bije ci jak oszalałe. Wiesz, że być może znalazłaś wskazówkę, która pozwoli ci rozwikłać tajemnicę. Nie masz pojęcia, jakie tajemnice skrywa policzek listów czekający na ciebie w pokoju. Brak spacji make me confused. <laughs> Czy Sofia jest powiązana z Nemesis? Muszę przeczytać te listy i poznać prawdę. Mam dość bycia zastraszaną przez psychopatów. A! Przepełnia cię odwaga. Idziesz do swojego pokoju dziarskim krokiem, gdy nagle stłumiony dźwięk telefonu wyrywa cię z zadumy. <clears throat> Wiadomość od taty? Miałaś rację, Lucy, we wszystkim. Wiesz, że nigdy nie żałuję żadnej decyzji, ale tym razem jestem tego bardzo bliski. Co jest? Ej, panie, proszę mnie nie straszyć. Nawet ja, nie fanka, się wystraszyłam. Hello! Nie, nie, nie spoilerujcie mi, dobra? Bo ja nie wiem, kiedy to będę nagrywać kolejny odcinek, bo jakby nie patrzeć, mam zaraz maturę. Jej. A kiedy wy to oglądacie, jestem już po maturkach akurat. Dosłownie dzień po. Oj, masakra, masakra. Dobra. Brakuje mi słów. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, ponieważ komentarze bardzo motywują i przede wszystkim wiem, co o tym wszystkim sądzicie i jakby... No i są motywacją, już się powtarzam. I co? Do zobaczenia w kolejnym, który będzie w tym tygodniu, mam nadzieję. Chociaż lekko się obawiam, bo sam walkthrough bez czytania trwa 35 minut, więc to może być nawet 40 albo 50 minut. Ach, masakra. Dobra, już nie przedłużam. Jeszcze raz dzięki. Do następnego. Pa, pa!